Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją kolekcję filmów Monster High. Zapraszam do oglądania. To jest film Strach Kamera Akcji. Draculaura i jej straszyciółki wyjeżdżają do Transylwanii, gdzie ma się odbyć koronacja królowej wampirów Draculory.
We are monsters, we are proud.
Draculoro, ty jesteś nową królową wampirów!
W Straszyceum jest uczennica o królewskiej krwi.
Ty jesteś wybranką.
Nigdy w życiu! Lord Stoker, co ty tutaj robisz?
Przyprowadziło mnie do ciebie wampirze.
Pokażę wam film o nazwie Upiorna siła miłości. Opowiada nam on o 1600 urodzinach Draculory. Draculora musi wybrać pomiędzy Valentiem a Clawdem. Jest to kolejny film z upiornej kolekcji Monster High. Nazywa się on Wampi Gorączka z Piątkowej Nocy. Mówi nam o rywalizacji dwóch drużyn. W poprzednim filmiku mogliście zobaczyć, że mam lalkę z tej kolekcji.
For us to get our feet wet and learn. I'm just so nervous. I don't want to blow it for the school. Hey, come on, we got this!
Oto kolejny film o nazwie Upiorki rządzą. Mówi o rywalizacji normalsów z upiorami. Pokażę Wam teraz film ze strasznej kolekcji Monster High Upioryż Miasto Strachu. Mówi on o przygodach Clawdeen z przyjaciółkami, która wyjeżdża do Paryża, żeby zostać praktykantką u pani Madame Gosty. Przekonajcie się, czy upiorne marzenie spełni się w Upioryżu.
At Monster High, fashion is always fierce and fabulous.
Guess who I just got off the phone with? Monatella Gustier. She wants Clawdeen to come to Scaris to study fashion.
Amazing!
You leave tomorrow.
So much history here! It's older than I am. Is that what I think it is? Monatella Gostier's headquarters?
Jest to drugi film ze strasznej kolekcji Monster High. Nazywa się 13 życzeń. Opowiada on o Howleen, która chce zdobyć popularność i wykorzystuje przy tym 13 życzeń.
Worst punishment ever.
Someday, I'm gonna run this school.
Is to be the most fantastic ghoul in school.
I am Gigi, and I am here to serve the
Pokażę Wam teraz film pod tytułem Upiorne połączenie. Pochodzi on z upiornej kolekcji filmowej. Frankie i jej przyjaciółki próbują zgłębić tajemnicę potwornego Straszy Dziedzictwa. Cofają się w czasie do początków Straszyceum. Pamiętajcie, co dwa potworki to nie jeden. Gorąco polecam.
Wybrać do szkoły.
A upiorki przenoszą się w czasy.
Nie dotykamy tu niczego. Toralei!
Gdy wszystko się zaczęło.
Ja i tak stworzę życie!
To pewnie jakiś szalony naukowiec.
To jest XIX wiek. Dziewczyno, oni nigdy nie widzieli tak.
Już ostatni film z mojej kolekcji nosi on nazwę Ucieczka ze skalnej czaszki. Akcja filmu dzieje się na statku, który rozbija się na tajemniczej wyspie w kształcie czaszki. Frankie zostaje porwana przez tajemniczego potwora.
Wow! <laughs> Can I come down now?
Oh, patience, my dear, for the real show has just begun.
Dzięki książeczkom zawartych w filmach możemy się trochę więcej dowiedzieć o naszych bohaterach. W niektórych książeczkach możemy znaleźć ciekawe rzeczy do wycinania, takie jak identyfikator do walizki albo twarz Frankenstein. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie.
Padną trupem.